Witam Państwa serdecznie. Troszeczkę czasu minęło, zanim się dzisiaj spotykamy. Dziś mamy osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina czternasta osiemnaście. U mnie troszkę niektórzy w domu są chorzy, żona trochę chora jest, więc no nie jest tak, żeby człowiek non-stop siedział przy, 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 te, przy analizach i dla Państwa wykonywał. Tak więc tak to z mojej wygląda strony. A dzisiaj, mówię, będziemy robić dla pana Marcina mm, Lubawę. A więc dzisiaj Lubawa będzie dla pana wykonana. Obiecałem temu panu i też, też chylę czoła, bo po prostu zapraszam też, żeby mnie wsparł na Suppi. Będzie tam pod spodem link podany i tam można jakąś ofiarę dobrowolną złożyć. Co łaska, tak mówię, dychę czy dwie dychy, tam ile kto chce, to tyle może złożyć. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby też jakąś analizę, to proszę Państwa wpisać nie palę, bo inwestuję, Gmail i tam mówię wysłać. Ja, ja tam od czasu do czasu zaglądam i dla Państwa też tam odpowiem i analizę zrobię. Tak więc y, parafka prawna, disclaimer, tak jak nauczyłem się już, że nie jestem ani radcą, ani doradcą, ani, ani analitykiem giełdowym. I to są powiedzą, dzisiaj będzie wróżba z kuli, a więc tak to, szanowni Państwo, wygląda. I subskrybujcie ten kanał, bo przecież jednak te analizy jakieś dla Państwa są wykonywane, czy dobrze, czy niedobrze, różnie z tym tematem bywa. No i też wsparcie kanału. Ja cały czas zacząłem mówić o tym wsparciu kanału, od razu się, od razu oglądalność mi spadła. No ale my Polacy tacy jesteśmy durni, że, że no po prostu jak mamy kogoś wesprzeć, to od razu foch mamy kurwa na całego i, i zero, jak to mówi, wsparcia. No ja też nie będę siedział tutaj non-stop robić za darmo, bo jeszcze raz Państwu powtórzę, kanał na YouTube, na YouTubie nie palnie, bo inwestuję. Jest ten content oszczędzania przez niepalenie. A jeżeli jakieś analizy robię, coś nagrywam, przecież to też czas kosztuje, więc jak ktoś ma to w czterech literach, to ja też takich ludzi mam w czterech literach. A więc jeżeli kogoś ktoś prosi, to ja też proszę tutaj na Suppi, nie palę, bo inwestuję, też mnie tam wesprzeć. A więc dzisiaj zaczniemy tą analizę dla tego pana Marcina. No i zanim zaczniemy tą analizę dla pana Marcina, <clears throat> chciałem tylko powiedzieć i tutaj nadmienić, że po prostu ta analiza Lubawy ja już zrobiłem dziesiątego października, upłynęło już ponad miesiąc czasu i, na, i, i tak jak Państwu pokazuję, są dwie możliwości, albo rozegranie po prostu na shorta, mam pokazane dokładne miejsca, gdzie to będzie, albo po prostu long, do, maksymalny, dokąd ten long może dojść. I w takim wypadku tutaj dla Państwa to było wykonane. Tak samo była ta analiza, która była podyktowana też możliwością zmiany trendu, czyli albo wybicie w górę, albo wybicie w dół i ma tutaj Państwu też pokazałem, jakie to są możliwości tego zagrania. Bardziej wskazywałem na shorta, abyście Państwo też uważali. I tutaj są były dwie możliwości, a więc jeżeli ktoś z Państwa ogląda ten film, to Z całą pewnością, jeżeli miał trochę oleju w głowie, to mógł zastosować rozegranie po prostu taktyczne i na tym zagraniu chyba coś zarobił. A ile za, na tym zagraniu na Lubawie by ktoś zarobił, to proszę bardzo, zaraz wchodzi na Lubawę. To mamy ten wykres, który wcześniej był rozegrany i jak Państwo widzicie, Lubawa idzie nam pięknie ku górze, tak? Więc, więc jeżeli taktycznie ktoś rozgrywał na, na, na spadki i tak samo robi taktycznie, rozgrywał na wzrosty, zawsze na tym zagraniu coś dla, na tym, w tym temacie y, zarobił. A więc sprawdzimy w ogóle, jak to w ogóle tu wygląda. Tak, tu jest właśnie dywergencja taka tygodniowa, i która <clears throat> tutaj zaistniała i bardzo fajnie to przecież wyszło. No więc teraz może porobimy coś dla tego miłego pana, który tam do mnie się uśmiechał, a więc ja też do tego pana mile, miłego też się, też się uśmiecham. A więc robić, zobaczymy, jak to tu wygląda. Sprawdzimy najpierw te poziomy. A więc wygląda to tak, że poziomy tutaj, jeżeli mówimy o poziomach tych, których nas interesują, to są poziomy tutaj bardzo ważne. To są strefy popytowe, więc proszę bardzo, to są strefy popytowe, które, które Państwa tu cały czas uczę. Ta strefa popytowa przecież już była dawno już wykonana. Po wykonaniu tej strefy była reakcja po prostu w górę, tak? Akurat okazało się, że jest w górę. No i teraz sprawdzimy poza tym popytowymi strefami, zobaczymy reakcję, która mm, nastąpiła w górę. A więc zobaczmy tą pierwszą reakcję. Tu nastąpiła pierwsza reakcja. Ta pierwsza reakcja, tutaj mówię, ta strefa popytowa to nawet już była w tym miejscu, tak? To już wszystko było zaliczone. A więc ta reakcja podażowa, to było to miejsce. Zobaczcie, to jest podażowe miejsce, które była reakcja. I poza tym podażowym miejscem była jeszcze ta reakcja, tak. No, już teraz Państwa tu chcę pokazać dokładnie. I co się wy, wydarzyło? Był spadek, był spadek, i tu, a tutaj była happy, tak? Tu jest happy, gdzie po prostu wszyscy mają wchodzić i rżnąć tą, tą Lubawę w górę. A więc po narysowaniu tych, tego happy, proszę bardzo, tu zrobimy te, te happy nasze. O, i te nasze happy, szanowni Państwo, prawdopodobnie, myślę, że, myślę, że chyba, że tak. Te nasze happy może dojść do tych miejsc, tak? Jeszcze nie jest to do końca podyktowane tym, że to miejsce może zaliczone być, no ale teoretycznie ta, ta struktura tego wejścia daje nam dużą szansę, że ten wykres, jeżeli mówimy o, o, o tym zagraniu, no tu od, od tego zagrania, no zobaczymy od tego dołu, tak.
Może dać tutaj dziewięćdziesiąt procent, a od naszego miejsca nawet czterdzieści dwa procent w górę jeszcze może, może się bujnąć. A poza tym może się jeszcze bujnąć ile? dziewięćdziesiąt cztery procent. Ale to są tylko nasze tutaj wyliczenia. Tak. A więc wyjdziemy z tych wyliczeń. Teraz robimy coś innego. To już mamy zrobione. To niech będzie zostawione. Hmm. Dobra. Teraz sprawdzimy strefę popytowe, po, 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 podażowe na tych miejscach. <clears throat> Na tych mniejszych, na tych mniejszych. Zobaczmy, co się stało na tych strefach podażowych miejscach. Co to w tym miejscu. A więc ten wykres, jak szedł do góry, po prostu zaliczył nam podaż. Tak, w tym miejscu. Zobaczcie, ta podaż to po prostu została przestrzelona. Nikt się tym kurczę nie interesował. Wszyscy pruli w górę. I tu jest miejsce, gdzie ta podaż po prostu mm, została wybita. A ta podaż jest bardzo ważna, bo to jest miejsce, które nas przede wszystkim interesuje. I mm, teraz w tej chwili, co nas interesuje, możemy zrobić teraz znów nowy układ. I ten układ jest do tego miejsca. I jak patrzymy, ten układ jeszcze nie zaliczył nam tego, tego spadku tutaj. Jaki ten spadek bo będzie w przyszłości zaliczony i tego nie jestem Państwu powiedzieć, czy to będzie już dzisiaj, czy nie dzisiaj, ale mówię, ja ten spadek sobie tutaj rysuję, tak, że może być to w tym miejscu. Wykres tutaj powinien dojść chociaż do tego miejsca. To jest sto dwadzieścia siedem, to jest to miejsce. I, i jeszcze jedno miejsce to jest to sto sześćdziesiąt jeden. No i to są dwa miejsca, które mnie tak naprawdę tutaj interesują na tej Lubawce. No i gdybyśmy tak mogli tym sposobem sobie obejrzeć ten cały zasięg, to by się wydaje, że to będzie taki, taki chyba koń, końcówka tego rozegrania, to, to na tym miejscu. I ja bym tutaj już za bardzo, za bardzo nie cudował tutaj z tym wykresem, tak? Że będzie od razu szło elegancko do góry, tak? No, to są maksymalne miejsca, gdzie ten wykres może pójść. No szkoda, że ja tego wcześniej nie oglądałem, bo tych polskich firm mamy, to tak się, tak wiecie Państwo, tak się człowiek interesuje, ale mówię, to miejsce jest jak najbardziej. No i tutaj mu trzeba być ostrożnym, bo mm, przy tej tutaj sto dwadzieścia siedem, do ile tu jeszcze może pójść dla Państwa, nie wiem. czternaście może procent pójść, może spowodować, że nastąpi ta właśnie ta korekta, a ta korekta dokąd nastąpi? No już patrzę.
No ta korekta może być tutaj bolesna, ale no, może być bolesna, może być bolesna. A jeszcze tu sprawdzę to. No tak, tu nie było w ogóle, to był silny trend, był silny trend wzrostowy, nie było nawet tej, to jest to. A tutaj, hmm. O, to będzie to miejsce i to może być też i to miejsce, tak. A więc tak to może wyglądać. I teraz porysujemy, popatrzymy, jak to wygląda. <coughs> No więc nie, nie ma tej korekty tutaj. Nie ma tej korekty tutaj, a więc ten wykres, zanim tu może dojść, może nam się tutaj, może nam tutaj się skapturzyć, tak? Może dojść, może tutaj wejść w, w korektę. No, tu może trzydzieści pięć procent pójść w dół. No i następnie odbić ku górze. A teraz pomówimy o zagrożeniach. Jakie mogą być zagrożenia? A więc zagrożenia, jakie ja widzę, to widzę dopiero przy tej linii pomarańczowej, takiej tutaj, czy żółtawej. No to jest tutaj takie pierwsze zagrożenie, że może pójść wykres w górę, ale tu taki mocny, ale taki mocne jest zatrzymanie na, na tych cenach sześć trzydzieści osiem, sześć sześćdziesiąt siedem, więc to mogłoby być takie zatrzymanie i wtedy, wtedy, wtedy mogłoby to się troszeczkę <clears throat> nam opuścić, a więc ten wykres, no tak pokazuje, szanowni państwo, jakby w przyszłości to miało chęć. Hmm. A jaki to jest poziom? No, to jest ten poziom właśnie. Co by nie patrzeć, to był, to byłby ten poziom właśnie popytowy. A więc jeżeli ktoś chce inwestować w Lubawę, jest taka możliwość. Proszę tutaj robić inwestycję kaskadową, czyli no nie kaskadową, tylko mówię piramidować tutaj zyski, czyli co pięć procent dokupywać, albo co dziesięć procent, to tam już jak Państwo chcecie. No i trzeba się też liczyć, że może być jakieś obsunięcie tego kapitału. Czy będzie? No a skąd ja mam wiedzieć, no, szanowni Państwo. Jeszcze sprawdzimy może wykres tutaj na tych liniach. No jest na tych liniach, pokazuje na tygodniowych, że jest, no jest parcie, mocne parcie, więc na, na tym parciu nie jest dobrze. Jeżeli chodzi o e, o Lubawę, jeżeli chodzi o R S I, to jest no zajebiste wejście. No to tutaj, no panie, no myślę, że powinno walnąć te, te sześć trzydzieści osiem, tak mi się wydaje. A jaka tu byłaby wartość tego sześć trzydzieści osiem? No ze czterdzieści procent by to się mogło wjebać w górę. Więc jak skończę ten nagranie, to może też tą Lubawę kupię, tak? No, ale no już teraz to już nie wiem, czy to opłaca się. Przemyślę jeszcze ten temat. Najwyżej zacznę kupować właśnie według swojego planu, czyli co dziesięć procent dokupować. No i w taki sposób może tą Lubawę zakupię sobie no, na tych, na, do inwestycji <clears throat> na I K E, tak? Bo I K E powoli buduję, na razie tam do pieniądze wpłacam, które mi się udało jakoś tam zaoszczędzić na niepaleniu, bo wiele akcji też już pozamykałem na I K E, na, na, na tym moim koncie Nie Palę, bo Inwestuję. Więc, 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 więc analiza uważam, że jest skończona, więc jest wszystko jak najbardziej wszystko ok. Proszę zobaczyć, tutaj właśnie tutaj podąża tym tutaj S M A dwusetka. Więc zanim tutaj wykres dojdzie do tego miejsca, to przypuszczam, że ten wykres też dojdzie, dwusetka może dojść też do tego miejsca, więc może tak być, to jest skorygowanie do tego, do tej sytuacji, do tego miejsca. No i wtedy, no wtedy zobaczymy, jak to dalej będzie. Zobaczymy. Trzeba byłoby oczekiwać dalszych wzrostów i gdzie te wzrosty były, tak? No i tutaj jest taki znak zapytania. No dlatego tutaj nie ma tej korekty. To jest ta korekta taka wymyślona przeze mnie, aby obliczyć najwyższe względy te yy, zagraniowe, ale powinna być, powinna być w tym miejscu właśnie ta korekta, więc przypuszczam, wcześniej czy później ona po prostu nastąpi. <clears throat> Tak to wygląda. Tak więc, panie Marcin, analiza dla pana została dokonana. Tutaj <laughs> mamy takie właśnie, właśnie taki znak. Można po prostu wejść na supi do mnie i też mnie wesprzeć, bym prosił. Byłoby miło. A osoby, które są pierwszy raz, pamiętajcie, żebyście subskrybować ten kanał. I mówię, cały czas inwestujemy w małe pieniądze, jakie tam posiadamy. Osoby, które też tam coś dla was zrobią, też wspierajcie te osoby. Nie ukrywam, że ja bym chciał, żebyście też mnie wspierali. Byłoby mi bardzo miło, bo mówię, ja oszczędzam na niepaleniu i jak ktoś tam mi coś parę złotych płaci, też sobie tam mówię, jestem szczęśliwy, że mogę sobie inwestować z tych pieniążków tam, jakie Państwo mi dacie. I na szóstego grudnia tak szykuję taką niespodziankę od was, że ile żeście mi tam pomogli i yy, taką niespodziankę na, na, mówię, na Mikołaja sobie szykuję z tej supi, aby Państwu pokazać, jak ile się tam się udało zebrać. Chociaż każdy jak tam chce być, już wiedzieć, ile tam ludzi wsparło, przecież może wejść i zobaczyć. A więc wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję ślicznie, że jesteście na tym kanale, że subskrybujecie kanał Nie Palę, Bo Inwestuję. Trochę coś mnie łapie, nie wiem co. No, ale może zdrówka przede wszystkim może Wam by życzyć, żebyście byli zdrowi. No i abyśmy się widzieli w następnym odcinku. No, nie wiem dzisiaj, czy nagram wieczorem, zobaczymy, jak będę miał takie chęci, powera, to kolejny odcinek może dla Państwa powstać, więc serdecznie, ślicznie dziękuję. Pod filmem będzie właśnie supi, żeby mnie wspierać, tak, tam rzucić, mówię, no co łaska, czy dziesięć, czy dwadzieścia, tam są, można, można sobie dobrowolną, mówię, tam subę wpisać, więc to żaden problem. Analiza techniczna jest wykonana i serdecznie, mówię, pod linkiem zapraszam, abyście mnie wspierali, bo mówię, no nie liczę na <laughs> YouTube, że tu coś będzie, bo, bo widzę, że już, kurna, YouTube chyba, nie wiem, nosa zrobił dużego i już oglądalność, szanowni Państwo, jak było po pięćset pięćdziesiąt dziennie, to już teraz spadło na dwieście trzydzieści. No ja nie będę non-stop robił po dwa filmy dziennie, żeby no, ludzie te pięćset wejść było dziennie, no bez, bez przesady po prostu. Będzie to kanał długoterminowy i, i tyle, więc ja tutaj dla Państwa co mogę, to robię. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, cześć.